Mam na imię Sabina, jestem pielęgniarką pracującą w Hospicjum Świętego Ojca Pio w Pszczynie.
Nazywam się Ewa, jestem opiekunką w projekcie.
Projekt ten obejmuje pacjentów po 60. roku życia. Są to pacjenci ciężko chorzy, w większości leżący, którzy potrzebują stałej opieki drugiej osoby i pomocy.
Przyjeżdżam tutaj do pani Heleny 3 razy w tygodniu na 2 godziny. Moja praca zależy od potrzeb chorego.
To są pacjenci, którzy są objęci opieką domową.
Jak przyjeżdżam do pani Heleny, do chorego, no to zaczynamy tutaj u pani od toalety, pielęgnacji skóry, później pani sadza, dużo sobie rozmawiamy, pani lubi rozmawiać.
Dla mnie jako pielęgniarki bardzo istotny jest kontakt z pacjentem, przede wszystkim w dzisiejszym świecie, gdzie największą i najpopularniejszą chorobą to jest samotność. Przychodząc do pacjenta, staram się pierwszego wysłuchać, a potem koordynuję tą pracę, wykonuję zadania, które są dla mnie przypisane.
Obecność opiekunki w domu uważam, że pomaga mocno rodzinie, ponieważ nie wiedzą o wielu rzeczach, sporo się od nas jednak uczą.
Ja chodzę do pracy, żona chodzi do pracy, no i było nam naprawdę ciężko. I oprócz tego jeszcze szukaliśmy innych osób do pomocy przy mamie. No i także bardzo się cieszymy, że nam się to udało doczekać do tej darmowej opieki, że tak powiem, bo to jednak duże obciążenie finansowe. Jest to dla nas duża też pomoc pod tym względem, że jednak mycie mamy 3 razy dziennie, no to jest, ubyło nam te 6 godzin, że tak powiem, takiej pracy po prostu, że tak można powiedzieć. No. Pierwsza pani, która tutaj przyszła do nas, pani Beata to wtedy była, no to już nam dużo rzeczy podpowiedziała. I jakie kremy używać, od niej dowiedzieliśmy się praktycznie wszystko. Najlepiej kremy, jakie, jak mamy opiekować się mamą, czyli że mamę można przekulać po prostu, jak zmieniamy pampers, jak zmieniamy podkład, jak to umyć dobrze, żeby w miarę wszystko było dobrze zrobione. Także jeśli chodzi o taką pielęgnację nad mamą, no to wszystko od tej pani Beaty, czyli pierwszej pani, która tutaj do nas przychodziła.
Bardzo cenię sobie każdego człowieka, który tutaj przychodzi, bo jest dla mnie rozrywką i pomocą też dużo. Dlatego, że mój cały dzień jest taki, że tylko rodzina mniej przychodzi, bo ma swoje życie, więc przychodzi tylko w tych czasach, kiedy mi potrzeba posiłku, czy tam odebrać, czy talerz, czy coś, czy zrobić coś koniecznego. A jak przychodzą mi osoby takie jak z hospicjum, to one zawsze z uśmiechem, zawsze przychodzą takie uśmiechnięte, Że naprawdę ja już wtedy nie mogę nic innego, ino też się uśmiechać. I bardzo im dziękuję.
Nie każdy coś takiego przeskoczy, że tak powiem, <laughs> bo to trzeba mieć chyba rzeczywiście jakieś trochę takiego powołania, jakiegoś do opiekowania się prawnie z takimi osobami niepełnosprawnymi, nie? Bo to samo wymiana tego pampersa i tak dalej, i to nieraz są wymioty i nieraz to naprawdę podziwiam. Sam siebie też trochę podziwiam, że się w to wciągłem, bo nie wyobrażałem sobie tego kiedyś, że takie rzeczy będę tu przy mamie robił, nie? No i te panie, które przychodzą, dla nich jest to obca osoba, w sumie mama, a tu pomogą mi, jeszcze później idą do następnych osób, do następnych osób.
Czasami przychodzi pani psycholog i też sobie to bardzo cenię, bo ona też tak coś ze mną rozmawia i tak psychicznie mnie wtedy nastawia w innym kierunku, nie myśleć o chorobie, nie myśleć o trudnościach, tylko tak, taki temat porusza, że łagodniejszy, tak mogę z nią porozmawiać, jakbym była normalnie zdrowym człowiekiem.